Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony vulpi i zapraszam na unboxing zestawów kart Pokemon, a w pierwszej kolejności tego Marnie Boxa, później będę otwierać na innych filmach tego Blastoise'a VMAX oraz trzy zestawy z Champions Path. Ale najpierw Marnie. Marnie, która przyszła do nas w końcu, pojawiła się w końcu również i w Europie. Jest w takim bardzo fajnym pudełeczku wyglądającym jak kartonik po mleku. Tak mi się wydaje, że taki kartonik po mleku, może w Polsce takich nie ma, bardziej po kefirze jakimś, ale w Stanach jest to taki kartonik po mleku. I zaraz otworzymy tu i zobaczymy, co nas czeka w środku. Ogólnie z tymi Marnie Boxami był taki problem, że niektórzy dystrybutorzy oraz niektórzy ludzie zgłaszali, że karta Marnie specjalna, która znajduje się tu w środku, jest w języku niemieckim. Zobaczymy, czy i do mnie trafił ten sam problem. To zaraz przekonamy się, czy i nasza Marnie jest w języku niemieckim. Zobaczymy, co my tutaj mamy w środku. W środku jest pudełko, które jest ku memu zaskoczeniu plastikowe. To nie jest papierowe pudełko z boosterami, które zaraz będziemy otwierać. Kosteczki turniejowe. Ja tych nie za bardzo lubię, bo one są z cyferkami. Wolałem te poprzednie, które były normalnie z oczkami. Znaczniki oraz bardzo duża moneta z Marnie. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Mam nadzieję, że sfokusuje Wam się tutaj. O, proszę bardzo. Tak wygląda moneta z Marnie. Ona jest duża, ona jest dużo większa niż te pozostałe monety, które są w kartach Pokemon. Ta jest zdecydowanie dużo większa. Do tego są jeszcze folijki, czyli koszulki ochronne do waszych kart, do waszego deku. No i Marnie, która w moim przypadku jest również w języku niemieckim. Proszę bardzo, jest Mary zamiast Marnie i jest Jeder Spieler mischt eine Handkarten und legt sie unter sein Deck. Więc to jest zestaw, który też się trafił w języku niemieckim. One są, pomimo tego, że to jest amerykański, angielski zestaw, to one się tu trafiły w języku niemieckim. Natomiast pozostałe wszystkie karty powinny być w języku angielskim. To jest taki błąd, który pojawił się, na który dystrybutorzy zgłaszali uwagę i który najprawdopodobniej być może zostanie jakoś zrekompensowany. Na razie niestety nie wiadomo. Natomiast błąd pojawił się bardzo, bardzo, w bardzo częstych ilościach przypadków, tak więc no mam nadzieję, że zrobią coś z tym. Tu jest karta z kodami, to ją odłożymy. Jest ta karta Marnie oraz Marnie już tutaj, proszę bardzo, po angielsku razem z podpisami. Te trzy karty, one są bardzo ładne, to są promki. Cieszę się, że nie jedna, a trzy. I cieszę się, że te przynajmniej są po angielsku. Natomiast ta Marnie jest niestety w języku niemieckim. No cóż, zdarza się. Zobaczymy w przyszłości, może coś da radę z tym zrobić. Na ten moment No, czekamy na jakieś informacje. Zobaczmy teraz w takim razie, co znajduje się w tych boosterach, które tutaj są i jakie w ogóle tu są boostery. Pudełko jest w ogóle całkiem spoko, ono jest plastikowe, to się rzadko zdarza, żeby był plastikowy zestaw z pudełkiem. Wydaje mi się, że całego deka zmieści nawet z folijkami. Wydaje się naprawdę być całkiem spoko. O, tu marni. Dobra, okej. Jakie mamy boostery? Mamy Sword and Shield, Darkness Ablaze, Vivid Voltage, Chilling Reign, Chilling Reign, Chilling Reign, Battle Styles i Battle Styles, czyli taki miszmasz trochę, ale nie jest źle. Zacznijmy od tego Darkness Ablaze, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Ja będę oczywiście od razu je otwierał, nie będziemy jakby kombinowali z pokazywaniem kodów i tak dalej, i tak dalej. Tu widzę, że coś już jest i mamy Crobata V. O, proszę bardzo, Crobat V. Pierwszy dropik od razu, jaki fajny Crobat V, to jest nawet całkiem spoko drop. O, zrobię fokus na kamerze, żeby był lepiej. I to jakoś jest tak dużo kart w ogóle. Ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Aha, 10. Czyli mi się tak wydawało, że jakoś tak strasznie dużo tych kart jest. Ale Crobat V całkiem spoko dropik na sam początek. Teraz Vivid Voltage. Zobaczymy, co jest tutaj w tym zestawie. Też bez zbędnego kombinowania. Tu mamy Eevee, Woobat, Seedot, Xerneas, o, całkiem spoko, i Grapploct. Loudred, Wyndon Stadion i Zebstrika. No, to nie było tak tragicznie na szczęście. Dobra, czas na kolejny booster. Tym razem Chilling Reign. I tu mamy Spheal, Crabrawler, Golett, Porygon. Jest Honey, Golurk. O, jaka zniszczona energia. O, jacie. Zniszczyli mi energię. Haunter, Flannery i Crabominable. Ale energię po prostu zmaltretowali. Dobrze, że to nie był jakiś V albo VMAX, albo nie daj Boże złota karta jakaś, która wyglądałaby tak w ten sposób. Ale był niezły hardcore. Dobra, kolejny Chilling Reign. Tu też raczej standardzik. Delibird, Farfetch'd, Aggron oraz Passimian. O, i Spiral Energy akurat. Spiral Energy mam deki zbudowane na tych energiach, tak więc w sumie mogą się przydać. Sprzedać chciałem powiedzieć. Nieładnie. Przydać się mogą. Mam dwa deki z Chilling Reign zbudowane i z Battle Styles, więc mam już zbudowane zestawy z tych najnowszych setów. A kolejny booster Blitz, Porygon Z oraz Tapu Fini. O, proszę bardzo, jaki on jest ładny ten Tapu Fini. Ładnie się świeci. O, jest Klara. Haunter i Doktor. Battle Styles teraz. Jak na razie jeden drop. Mam nadzieję, że nie skończy się na jednym V. Że będzie coś jeszcze w tych boosterach. No, tu raczej nie. Slowpoke, Timburr, Espurr, Electabuzz, Bronzor oraz Drampa. A, zielony kod. Raz są kody tak, raz są kody odwrotnie, z tego co zauważyłem. Ale to pewnie dlatego, że tu jest miszmasz zestawów. No i Battle Styles. Battle Styles, pokażcie mi, co jest w Battle Styles jeszcze. O, tu mamy jakiegoś fajnego VMAXa.
Tapu Koko! Uuu, no proszę, no to fajny drop. Akurat Tapu Koko chciałem. Ja lubię akurat Tapu Koko ze względu na to, że to jest bardzo fajny Pokémon. Pignite i Carkol. No, to nie tak tragicznie, powiem szczerze. Mogło być dużo gorzej. Czyli mamy tak naprawdę z tych wszystkich kart, które tutaj są, mamy Tapu Koko oraz na samym początku, chodź tu, Crobat V. To były dwa tutaj dropy, które trafiły się z tych zestawów, a ja nawet jestem zadowolony. No i jest ta Marnie Mary. Mary niemiecka razem z tymi bardzo ładnymi kartami trenerskimi, promkami. No moim zdaniem całkiem spoko. No i pięknie, no dobrze. No i tak właśnie wygląda zestaw z Marni razem z tym pudełeczkiem po mleczku. Pudełeczko jest bardzo fajne, sobie zostawię, na pewno nie będę wywalać. To jest coś, co rzadko się pojawia w karciance, mi się bardzo podoba. Razem z tym ogólnie zestaw jest bardzo fajny. Muszę przyznać, że chciałbym więcej takich zestawów, które będą się pojawiać w naszych sklepach. Mam nadzieję, że The Pokémon Company wysłucha moich próśb i propozycji. A to na razie tyle. Zapraszam też Was do innych filmów, których zaraz będę otwierać jeszcze tego zestawa pięknego z Blastoise'em. Oj, kamera się ruszyła, przepraszam. Oraz trzy zestawy z Champions Path. Tak więc dziękuję bardzo za teraz. Do usłyszenia, trzymajcie się, pa!